14 września. Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy wysadziły pociąg paliwowy w pobliżu Tokmaka. W okupowanym frontowym rejonie Tokmak obwodu zaporoskiego bezzałogowy samolot szturmowy Sił Zbrojnych Ukrainy skutecznie zaatakował pociąg kolejowy paliwem należącym do rosyjskich najeźdźców. Donoszą o tym niektórzy blogerzy wojskowi, powołując się na filmy lokalnych współpracowników i władz okupacyjnych, które relacjonują działania lokalnych ratowników. Do klipu zmontowano materiał nagrany nocą z ziemi w pobliżu miejsca pożaru. Widać, że płoną co najmniej dwa cysterny kolejowe, które stoją na szynach. W pobliżu kilku strażaków polewa ich wodą. Oddziały ukraińskie zadały okupantom ciężkie straty w kierunku Łymana. Rosyjscy okupanci narzekają na własne dowództwo, które wysyła ich na rzeź bez alternatywy w kierunku Łymańskiego, Kremińskiego, w rejonie niezdobytych wsi Torskie, Zarichne i Jampoliwka. Jeden z interwenientów z dywizji strzelców zmotoryzowanych nakręcił film przedstawiający ten obszar z wyeliminowanymi okupantami i zniszczonymi pojazdami opancerzonymi najeźdźców. Wskazane są współrzędne geodezyjne obszaru. W komentarzu rosyjski faszysta, który przybył do obcego kraju, powiedział: to piekielne miejsce, do którego nasi rosyjscy bracia wysyłani są od burzy do burzy na bezsensowną podróż bez żadnego przeszkolenia wojskowego. Tam niebo jest monitorowane z powietrza, chochlas widzą wszystkie ruchy. Trudno się tam dostać, a jeszcze trudniej się wydostać, można powiedzieć, że niemożliwe. Jeśli nie zostaniesz zniszczony w ciągu dnia, to w nocy będziesz widziany jeszcze lepiej niż w dzień i nie ma gdzie się ukryć. Rosyjski okupant powiedział, że rosyjscy okupanci pracują przy użyciu moździerzy, zrzutów z dronów, FPV kamikadze, dronów Babu Jagu, płatków i kaset. Na nagraniu nie sfilmowano wszystkich zabitych. Leżą po lewej i prawej stronie w pasie lasu, w krzakach. To wszyscy rosyjscy bojownicy. Nie można ich ewakuować. Rosyjskie dowództwo nie przejmuje się wszystkim. Zdarzają się przypadki, gdy wysyłając bojowników do walki, dowództwo ostrzeliwuje ich z moździerzy lub buduje zaporę oddziałów, aby szli naprzód i się nie zatrzymywali, powiedział rosyjski okupant. Zgodnie z tą zasadą interwencjoniści posuwają się wzdłuż całego frontu. Okupanci przedarli się przez szosę Wugledar, Kostiantyniwka. Rosyjscy najeźdźcy zajęli duże terytorium. Przekroczyli szosę Wugledar-Kostiantyniwka w kierunku Kurachowa, dawniej Maryńskiego, i znacznie zbliżyli się do wolnej wsi Wodiane. Zostało to ogłoszone przez autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i zespół ekspertów wojskowych Deep State. Zobacz zrzut ekranu jego aktualnej mapy na podstawie wyników z poprzedniego dnia.
Zaznaczył na nim czerwono-brązową kreską i przerywanymi liniami znaczny utracony obszar, na którym wczoraj najeźdźcy zdobyli przyczółek. Dodatkowo czerwonymi strzałkami zaznaczyliśmy miejsca zauważalnego przesunięcia po ukraińskiej stronie szarej strefy czynnej walki. Wcześniej była nadzieja, że siły zbrojne Ukrainy będą mogły wykorzystać tor przynajmniej jako swego rodzaju fortyfikację. Ale to nie wyszło. Teraz wróg zbliżył się do niepokonanego Ugledaru od wschodu. 3 dni temu doniesiono, że bojownicy 72. Oddzielnej Brygady Zmechanizowanej Sił Zbrojnych Ukrainy imieniu Czarnych Zaporożców zniszczyli kilka pancernych kolumn szturmowych wraz z siłami desantowymi rosyjskich okupantów. Następnie na nagraniu wideo brygady doliczyliśmy się do 10 zniszczonych lub uszkodzonych czołgów i transporterów opancerzonych najeźdźców. 3 z nich spłonęły obok siebie na pasie lasu, pozostałe same. Bloger Serhii Neszhadym w komentarzu pod tym samym filmem wskazał, że stało się to w kierunku Wugledarskiego. Oddziały ukraińskie rozbiły najeźdźców, którzy wdarli się do jednej z wsi w pobliżu Myrnogradu. Bojownicy 47. Oddzielnej Brygady Szturmowej Sił Zbrojnych Ukrainy rozbili grupę szturmową rosyjskich najeźdźców, którym udało się włamać do jednej z osad w rejonie Pokrowskiego, dawniej kierunek Awdijowski. Dziennikarz wojskowy Andrii Kaplienko powiedział: dość duża grupa najeźdźców próbowała zdobyć przyczółek w jednej z wsi w kierunku Myrnogradu. Ale dla każdego lokatora był dron. Tymczasem Centrum Prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy w informacji operacyjnej z pierwszych 22 godzin poprzedniego dnia na temat tego odcinka frontu podało: według aktualnych informacji w dniu dzisiejszym na tym kierunku zneutralizowano 236 okupantów, z czego 88 zostało bezpowrotnie likwidowanych. Zniszczeniu uległa także ziemianka, haubica samobieżna 2C-19 i 3 pojazdy. Ponadto uszkodzony został czołg, 3 systemy artyleryjskie, moździerz 2B, 1-1 i 3 pojazdy. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.